Cześć, tu Brygida. Witam Cię na moim kanale i dzisiaj przychodzę z taką magiczną przesyłką i wiadomo, po tytule już wiadomo, co to jest, ale ja ją otworzę teraz przy Was. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku, bo w IKEA pojawiła się nowa, jak to się nazywa? Szklarenka. O, ja miałam kiedyś taką białą, co kiedyś była tylko jedna taka biała. No, chyba jeszcze gdzieś tam można ją spotkać. Nie wiem, czy jeszcze jest w asortymencie. W każdym razie moja się połamała. Prawdopodobnie połamała się i pokrzywiła dlatego, że rolka zrzucała ją z parapetu, aczkolwiek mogła się sama pogiąć i mogła się sama połamać i to wcale nie znaczy, że jak rolka ją zrzuciła z parapetu, to że ona się wtedy połamała. Nie, nie, to nic nie znaczy. Ale jako że teraz w tym miejscu, gdzie chcę ją postawić, tę szklarnię, to stoi stół przy parapecie, tak jak o tutaj właśnie, mniej więcej stoi stół w jadalni, w salonie, to w końcu mam nadzieję, że ta szklarenka będzie bezpieczna i nawet jeżeli rolka będzie na niej leżeć, to ona nie spadnie. A jak spadnie, to nie jest wysoka. I jest dużo większa niż ta poprzednia. Z tego, co mierzyłam, to podstawa jest właśnie podobna. Akurat na styk na mój parapet. Jakoś trzeba tu ogarnąć. To jest ta większa, bo są dwa rozmiary. Ta jest chyba o 1/3 większa od tej drugiej. Zobaczmy. Tu jest oczywiście instrukcja obsługi. Jak wygląda, a część, pozycja siódma to jest jak się nakłada na to. Więc zapowiada się całkiem ładnie. A, czekaj, a może ja najpierw obejrzę tę instrukcję. O, wystarczy jedna osoba. Fajnie. Najpierw należy ściągnąć tą folię ochronną, potem wsunąć taką belkę mocującą na zatrzaski, potem tą tylną też na zatrzaski, a potem tą górną też na zatrzaski, wkręcić śrubki i nałożyć na podstawkę. Dobra, wydaje się być proste. Zobaczymy. Aha, tu są te, a to nie są śrubki, tylko to są takie... Czy możecie przestać budować ten dom? Skandal. Budują się akurat wtedy, kiedy ja to nagrywam. Dobra.
ASMR. Tylko nie mam żadnego mikrofonu. Ona jest metalowa, a to jest chyba jakiś plastik? Pleksy chyba, nie? Tak to się nazywa. Na przykład tu jest ona pod ramką, nie? No i jak ja mam to zdjąć? To jest pod tym czymś. Czyli nie jest najgorzej. No, ta jedna część pójdzie sobie, ale to będzie duże. Fajnie. Aha, to jest ta góra. O nie, to pękło. Co mam teraz z tym zrobić? Jak to mogło pęknąć? To jest pęknięte. I co teraz? I co teraz? No, IKEA. No jest to pęknięte i to widać. I to sobie leżało, nie? Wracam z powrotem po jakiejś pół godzinie nieobecności i nie uwierzysz. <laughs> Nie, bo tak. Nie, bo tak. Nagrało się to wszystko bardzo oczywiście jasno, jak to otworzyłam, że jest to połamane. I troszkę się wkurzyłam, nie powiem. Byłam trochę zaskoczona, ale też mi było smutno, bo myślę, no chciałam to nagrać. No i szkoda, że przyjechało połamane, ale weszłam na stronę IKEA. IKEA się nie odmienia. I co? I napisałam tam, reklamację złożyłam na czacie, że przyjechało połamane, wysłałam zdjęcie i powiedziano mi, że wyślą mi jutro nową. O, tak, jestem jeszcze taka trochę, nie? Przed śniadaniem, po kawie, więc szybko siedzę. W każdym razie, jutro mi przywiezie kurier z GLS-u nową, a tą mam zutylizować we własnym zakresie. Ale jako że ja nie lubię wyrzucać rzeczy, a zutylizować to też znaczy przerobić, to uznałam, że wezmę sobie kropelkę i dokleję ten róg. Jeżeli będzie ładnie, to ją gdzieś wykorzystam. Niekoniecznie tam, gdzie rolka będzie, bo to już będzie klejone i tak dalej, ale nie wiem.
Może włożę do męża pokoju. W każdym razie jest super, bo za 170 zł będę miała dwie szklarenki. Więc propsuję za zwroty IKEA. No, spoko. Pierwszy raz zwracałam i jestem zadowolona. Ale będą jaja, jak się okaże, że ta druga szklarnia też mi przyjedzie połamana. I co ja mam z tym zrobić? Fajnie by było to przykleić jakoś, nie? Może od tej strony będzie lepiej. Idzie w tą stronę? Tak. O, i mam kropelkę w żelu, która może się okazać być wygodniejsza niż taką zwykłą. Mam nadzieję, że mi jeszcze coś tu zostało, bo ja ją używałam, jak ogarniałam akwarium swoje. Chwilę tak potrzymam. Chyba się udało nie pokleić palców. Co ja mam teraz z tym zrobić? Teraz nic nie zrobię, nie? O, jest haczyk. Duże, nie? To jest tylko wypełnienie, tak? Tak, tylko wypełnienie. To jak ja mam to teraz skręcać, co? Jakoś tak, nie? Czyli najpierw zdjąć folię, to już to zrobiłam. O! Dobra. Zatrzaski. Klik, klik. Ju. Tu jest, tu jest. Ok. Ale piękna jest, duża, fajna. Wygląda, jakby miało się to trzymać. Ale ja dla pewności to jeszcze zostawię, a z drugiej strony przykleję kropelką nie w żelu, tylko już standardową. To chwila.
I to niestety już zawsze będzie wyglądać jak tłuste. Czy coś tu poleci w ogóle? Tutaj mam drugi. To jest typu kropelka, nie? To nie jest kropelka, to jest jakiś tam cyjanoakryl. Teraz pytanie, gdzie to poleciało i gdzie to spłynie. Postawię to pionowo. Postawię to pionowo, żeby mi się znowu nie zatkało. Stawię to w ten sposób, zjem szybko śniadanko i do Was wrócę, a to w tym czasie już powinno przeschnąć. Ok, w międzyczasie wyszło piękne słońce, więc będę pewnie pięknie prześwietlona, ale to nic. Zerknijmy tutaj. Nie wygląda to najpiękniej. Jeszcze coś tam się klei. Powiem tak, no nie wygląda. <laughs> Nie wygląda to ładnie. Ogólnie ta szklarenka jest piękna. No to się bardzo rozlało. Wygląda to nieładnie. I gdybym nie dostała <laughs> drugiej, to bym się wkurzyła. W sensie takiej, gdybym miała mieć coś takiego, to na pewno bym nie była zadowolona, bo no to nie wygląda ładnie. I na pewno nie stanie w moim salonie. Nie udało się to super pięknie zrobić, ale to nic. Niby jakoś tak. Aha, i to można tak wietrzyć, po to są te haczyki. To jest wszystko takie chybotliwe, nie? Mam wrażenie, że to zaraz się przewróci. Aha, to nie tak. Dobra. Najpierw wkładamy to szersze. O, i dokładnie w tą stronę, w tym samym miejscu, to drugie dobijamy. Ok. Dobra. O, i weszło. Ok. To samo zrobię tutaj. To szersze wkładam tutaj. O. I to mniejsze wkładam tu. O. O, teraz weszło. Teraz powinnam nałożyć to na tą tacę. Ale ja już to mam zrobione. O, i tu można sobie haczykami zrobić lufciki. O. No. I trochę może się tu wietrzyć, jeżeli jest ciepło. Jeżeli na przykład dopiero co podlaliśmy. Super, mega. No ja tak nie będę robić, jeżeli to będzie w salonie. Jeżeli rolka będzie tak na powierzchni, nie? No bo ona to wszystko po prostu tutaj wejdzie i rozwali.
Ale jeżeli rolka będzie zamknięta na czas na przykład sprzątania, albo będę ją trzymała na rękach, no to mogę coś takiego zrobić. O. Ogólnie jest bardzo ładna. Gdyby nie ten zaciek, ale na niego nie patrzymy, może nakleję tu jakąś naklejkę. Zobaczę. W każdym razie ogólnie to jest piękne. Ona jest moim zdaniem o wiele ładniejsza <clears throat> niż ta druga biała. Tu jest półeczka, więc tutaj w teorii coś lekkiego też możemy postawić. W salonie rolka tu będzie spała, na bank. Ona spała też na tamtej białej. Mam gdzieś zdjęcia, ale nie wiem, czy się do tego dokopię. Nawet gdyby ona była mniejsza, bo są te mniejsze, tańsze, tam chyba one 130 czy 120 zł kosztują, to też byłaby piękna. Taka duża jest piękna. Jakieś tutaj tacki, no właśnie to jest to, że ja mam białe albo niebieskie tacki. No nie chcę dać tutaj samych doniczek, bo wtedy będą się robić zacieki. A z drugiej strony wyjmować je za każdym razem, kiedy bym chciała podlać. No nie wiem, też zacieki zaciekami, ale to może rdzewieć, bo to jest jednak blacha. No nie wiem, nie wiem, zobaczę. Może tu wstawię zioła, może wstawię tutaj. Właśnie, może zioła wstawić tak przy jadalnianym stole. Bazylię, miętę. O, może to byłoby to. Właśnie dać tutaj dwie takie większe doniczki, takie wiejskie, nie? No. Ale to by musiało być tam, w tej drugiej. A ta? Nie wiem, gdzie ta będzie stała. Może wsadzę do męża pokoju. No ale tu, no właśnie, to jest to. Brzydko to wygląda. Jakąś naklejkę trzeba tu przykleić. Monstera albo z Volteca. Po co jest kupować takie szklarenki? W sensie, w jakim celu? Po pierwsze, dla mnie najważniejszy to jest to, że mogę włożyć do salonu więcej roślin i one będą chronione przed kotem, a kot będzie chroniony przed nimi. Bo mam na tej lampie tam paprotki jakieś, no i to tyle. Rolka to jest niszczyciel absolutny, ona zniszczy każdą roślinę, która będzie w zasięgu jej ręki, łapki, ząbków, wszystkiego rozszarpie, przesadzi, wszystko. Więc taka szklarenka dla mnie to jest możliwość zazielenienia pomieszczeń, w których jest kot. Pies się kompletnie nie interesuje, kot to jest ogrodnik niszczyciel. Drugą rzeczą to jest ogólnie wygląd, bo one wyglądają ładnie, to jest taki no troszeczkę loftowy styl, a mniej więcej coś w tym stylu taki nowoczesna klasyka wchodzące pod loft. To jest coś, co w mojej duszy aktualnie gra. Więc właśnie takie czarne, metalowe Trochę takie wiejskie, bo to jednak szklarnia, a trochę takie nowoczesne. To jest właśnie taki styl, który mi odpowiada ogólnie wizualnie. I samo to, żeby postawić, nawet gdybym nie miała kota, to bym podejrzewałam, że coś takiego chciała, po prostu dlatego, że to jest ładne. To jest w moim odczuciu piękne nawet. No czy to konkretnie jakoś IKEA i tak dalej, no to swoją drogą. Ale takich szklarenek jest dużo i widziałam w Mrówce całkiem ładne, tylko że zdecydowanie mniejsze, takie bardziej jak prezent. Wszędzie się znajdzie. Pod tym względem to jest idealny czas na to, żeby kupować, przebierać wszystko. Jeżeli chodzi o inne aspekty witrynek, to ona nie jest na tyle szczelna, raczej, tak mi się wydaje, żeby móc zwiększyć tutaj wilgotność. Tu jest sporo przestrzeni, ale też można ją uszczelnić i sprawić, że będzie to taka szklarnia, taka witrynka dla roślin, które potrzebują większej wilgotności. Jeżeli używacie mchu, można wyłożyć mchem, spryskać, będzie wilgotno. Jeżeli nie używacie, możecie wyłożyć keramzytem, nalać wody, dać wiatraczki, wszystko. Tylko wiadomo, uszczelnić, bo tu naprawdę dużo tych przestrzeni jest wokół. Jakaś uszczelka, jakiś silikon, nie wiem, ja tego nie robiłam jeszcze, ale wiem, że to się robi i że to się sprawdza i można dołożyć światełko, jeżeli macie mało światła. Można. Czy na zewnątrz? Nie wiem, czy to się sprawdzi na zewnątrz. Ogółem, no to jest, jak mówiłam, to nie jest szczelne. Jaka jakość tego metalu, to też się nie wypowiem. Nie wiem. No ale można, na pewno będzie można, zwłaszcza latem, wystawić na zewnątrz, żeby to ładnie wyglądało. No ale tu w środku zrobi się prawdziwa szklarnia. Jeżeli nie będzie uchylone, a to już się grzeje, no to w środku też będzie gorąco i może przeschnąć, przepalić rośliny. No, jak chcecie. Na balkony może. Dla dzieci, jako plac zabaw, domek dla lalek, żeby to była wystawka. Może macie jakieś figurki, można tu ładne figurki postawić jakieś, nie wiem co zbieracie. Może to być nawet, w momencie, kiedy macie zwierzęta, tak jak ja, a chcecie mieć na przykład wystawę świąteczną, czy święta Bożego Narodzenia, czy obchodzicie Wielkanoc, jak teraz na przykład, czy jakieś inne ramadany, nie takie, to można w takiej szklarence zrobić witrynę sklepową. <laughs> Można zrobić tutaj taką albo szopkę, albo jakąś scenkę z barankami, z wszystkim i postawić. Czy macie, jak macie dzieci, koty, czy nie lubicie, jak się wszystko kurzy, chcecie po prostu zetrzeć to i mieć czysto w środku, można.
Naprawdę, na aranżację takich szklarinek jest dużo sposobów, dużo pomysłów, z rękawa można czerpać, tylko wziąć, kupić, dostać na prezent. Dobrze, to tak na tym kartonie to tak średnio wygląda, ale łatwiej mi będzie to przenieść. Więc na razie zostawię. Nie będzie to ładnie wyglądać do miniaturki, ale to nic. Trudno. Jakoś sobie poradzę. Przynajmniej karton zasłania ten bałagan, który się zrobił z tyłu. Więc zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, napiszcie mi coś miłego i widzimy się następnym razem. Cześć!